Witajcie, drogie światusy. Spokojnie, spokojnie, to wbrew pozorom nie będzie odcinek o podróżach czy o Chorwacji. Będzie o nowych metodach głoszenia w trakcie pandemii. Niemniej muszę jednak wyjaśnić, dlaczego ten odcinek ukazuje się w takiej formie. Dla tych, co przeoczyli, to zaczęliśmy prowadzić drugi kanał o naszym życiu, a obecnie przeważają tam podróże. Plany na ten kanał pojawiły się dużo wcześniej i w dwa tysiące dwudziestym roku nagraliśmy sporo materiału podczas wakacji na Istrii, ale brak pewności siebie, wątpliwości czy brak czasu sprawiły, że materiały przeleżały ponad rok na dysku komputera. Montując ostatni odcinek, w którym opowiadamy o najpiękniejszym punkcie widokowym w Chorwacji, przynajmniej naszym zdaniem, dotarłem do materiałów z małej wioski, z Plominu. Tam zatrzymaliśmy się w dwa tysiące dwudziestym roku, a w ostatnie wakacje przejazdem wstąpiliśmy na chwilę do tej prawie starożytnej osady. Jeśli chcecie więcej informacji, no to link tutaj wyświetla się Wam na karcie. Podczas pierwszego dnia pobytu natrafiliśmy na plaży na ciekawe, nowoczesne metody głoszenia, jakim posługują się świadkowie Jehowy na tym terenie. Posłuchajcie, co na ten temat opowie Wam Sara.
Um, ale oczywiście siedzę sobie na macie i co znajduję na najbliższym drzewie? To mnie prześladuje. Wy mówicie, nie nagrywajcie tego, nie nagrywajcie. Jak oni mnie prześladują po prostu. Proszę, Edwin, zbliżenie na drzewo. Ja tak sobie wyobrażam, że osoba, która to wy, wy, wycięła, to prawdopodobnie miała dobre intencje. To znaczy sobie pomyślałam, że o, ludzie siedzą na plaży, nudzą się, może sobie zajrzą, co, co to jest za strona, no nie? Ale, ale raz, że w sumie zniszczyła drzewo. Dwa, że jednak to bardziej przypomina jakichś wandali, którzy, nie wiem, yy, piszą Piotrek kocha Hanię albo H P, nie?
No a wiesz, dlaczego to robią?
Yy, ci wandale?
Nie, ci, dlaczego to wyrzeźbiono na drzewie?
No, no, no tak, to jest sposób głoszenia, tak?
Tak, ale ostatnio też czy, czytałem jakieś artykuły, że e, robią logo J W kropka org, znaczy piszą adres strony na kamieniach i ludziom wrzucają na podwórko te kamienie albo układają w przypadkowych miejscach. Słyszałaś o tym?
Tak. To znaczy jeszcze w przypadkowych miejscach rozumiem, ale jakby mi ktoś wrzucił kamień na podwórko.
No wiesz.
<laughs> Jakaś groźba.
Dobrze rzuciłem w okno, no nie? Wybijają szybę.
Znaczy nie, dobra, ja rozumiem kamień, bo widziałam te kamienie ładnie malowane, okej, ale mówię, jaki tu jest odbiór tutaj. I to przypomina, nie wiem, jakieś albo młodą, zakochaną parę, która wy, wykaligrafowała swoje inicjały, albo po prostu jakiś wandali.
Nie no, trochę wandalizm, tak.
Dajcie znać, co sądzicie o takich metodach głoszenia. My oczywiście nie złapaliśmy żadnego świadka na rzeźbieniu na drzewie, no i nam się też nie legitymował, ale jest mało prawdopodobne, żeby zrobił to ktoś inny. A czy wam podoba się taka luźniejsza forma omawiania tematu? Napiszcie w komentarzach i do zobaczenia już wkrótce.